Witam serdecznie na moich uprawach. Dzisiaj chciałam taki temat poruszyć zabezpieczenia roślin na zimę i pokażę dzisiaj rzeczy, które ja stosuję, w jaki sposób ja zabezpieczam. Może coś Wam się przyda, może akurat też w taki sposób robicie. Podzielcie się. Wiele roślin, mimo że są odporne na mróz, niestety pod śniegiem gnije. Dlatego właśnie tak sobie pomyślałam, niektóre roślinki zabezpieczę w tym roku i zabezpieczę w takie właśnie sposoby, które zaraz Wam pokażę. Jak pamiętacie, niedawno właśnie przenosiłam pelargonię do toreb papierowych i do piwnicy, więc została mi ta stara ziemia z doniczek i ja ją właśnie wykorzystuję do kopczykowania róży, winogrona i w ten sposób, że przysypuję, ona taka właśnie jest fajnie pulchna, nie jest jakaś bardzo mokra, puszysta. I teraz sobie właśnie usypuję taki kopczyk. Akurat gdzieś taka jedna skrzyneczka wychodzi mi na jeden krzaczek. Róży jeszcze nie przycięłam tak mocno, ponieważ właśnie nie wiem, ile jej przezimuje. Dopiero na wiosnę, kiedy już jestem pewna, gdzie jest pęd żywy, to obcinam ją tak w sposób właściwy. No i teraz jeszcze mogę jakoś na to sianko dać. I mam pewność, że przynajmniej to, co jest tutaj pod ziemią, będzie na pewno zabezpieczone przed mrozem. Tutaj, jak widzicie, mam mieczyki, jeszcze nie uschły, ale ja już je zetnę, ponieważ już jest koniec ich wegetacji. I ja w tym roku robię eksperyment i zostawiam je w ziemi. Ale wiecie, żeby zwiększyć szanse ich y, przezimowania tutaj, to właśnie chcę je zaściółkować tymi trocinami. I zrobię taką grubszą warstwę, która na wiosnę będzie już piękną ściółką.
Kolejnym sposobem, jaki ja stosuję, żeby zabezpieczać przed zimnem rośliny, to jest robienie takich kloszy z butelek albo z innych pojemniczków takich plastikowych, czasami po jakichś owocach, mięsie. Takie są plastikowe, przeźroczyste, ważne, żeby były przeźroczyste. I te pudełka, słuchajcie, już mają u mnie któryś sezon, dlatego tak wyglądają, jak wyglądają. Ale właśnie fajnie można je wykorzystywać, czy na wiosnę, czy właśnie teraz. Tutaj mam sałatę zimową i ona może tak na zimno nie cierpi, co jak śnieg ją przysypał ostatnio, to tak właśnie listki zaczęły nadgniwać, więc troszkę będzie ochronę miała przed... Bo jak mamy szklarnię czy tunel, no to nie ma problemu, prawda? Takie rzeczy można zimą wsadzić sobie tam i... A ja nie mam, więc sobie o tak radzę. No, dla jakichś większych roślin, co prawda to nie jest jakaś ogromna, to większe sobie stosujemy te, y, tą ochronę. Tu jest azalia, którą wsadziłam w zeszłym roku, a ponieważ to jest y, taka roślinka, no jeszcze ma listki zielone, więc ja jej dam taki przeźroczysty klosz. I też niech właśnie głównie od wiatru to chroni. No, na większe roślinki właśnie możemy takie większe butelki wykorzystać.
Tutaj mam na grządce takiego buraka ćwikłowego, ja go lubię do koktajli i widać, że on nawet mróz mu nie szkodzi, tak jak śnieg, bo to, co było pod śniegiem, to patrzcie, zgniło mi. Więc też postanowiłam, że zabezpieczę sobie tą boćwinkę. I mam taki tunel, który kupiłam sobie na Allegro już w zeszłym roku. O, on ma takie szpilki, które można łatwo wbić w ziemię. Mam jeszcze taki drugi tunel, a z niego wyjęłam sobie te pałąki, bo te, ten sposób będzie z użyciem agrowłókniny. I tu sobie powbijam nad pietruszką naciową. Ten parawan robimy tak podobnie jak tą grządkę w którymś tam odcinku, to Wam zalinkuję na dole. Kawałek siatki obcięliśmy, żeby pasował obwód do grządki, czy tam do jakiejś rośliny, którą chcemy ochronić. I też ja zrobiłam tak, żeby zostawić tutaj co drugi ten drut w tym oczku. I to będzie nam od razu służyć jako takie szpilki do wbijania w ziemię. No bo tak każdy to by było za gęsto, ale tak co drugi to starczy. I to właśnie pozwala ten parawan tak umocować stabilnie do podłoża. I teraz to trzeba owinąć folią stryczową.
No, mam tutaj grządkę z sałatą i chcę, żeby ona mi przez zimę tutaj nie zgniła pod śniegiem, więc sobie robię taką ochronę. No a z góry, żeby nam śnieg tego nie zasypał, to zrobimy takie wieczko z agrowłókniny. Też w taki sposób można zabezpieczyć właśnie przy pomocy tego parawanu. Tutaj na przykład mam hortensję. Ona co prawda jest odporna na mróz, ale wam taki przykład podaję. Możecie sobie róże w ten sposób zabezpieczyć, czy tam inne roślinki. Tutaj te szpilki właśnie teraz nam są przydatne. Wbijamy to do ziemi. O, i mocno to się trzyma dosyć. Możemy teraz, zobaczcie, fajnie środek wypełnić liśćmi, trocinami, czy tam jakąś słomą, sianem. Wiatr nam nie rozwiewa tego. Można to wypełnić jeszcze jedno wiadro, wtedy jak jakaś roślinka jest taka bardziej, wiecie, mniej mrozoodporna, bardziej wrażliwa, no to właśnie możemy aż cały wypełnić tutaj ten, ten parawan, <laughs> bo ja to tak nazywam. No i tak, tak zabezpieczone roślinki, słuchajcie, na pewno nam przezimują. Przysypujemy te rośliny, które nie mają liści oczywiście zielonych. Zimozielone to wiadomo, nie przykrywamy niczym, żeby miały dostęp do światła, ale róże czy hortensje, czy jakieś hibiskusy, no to właśnie w ten sposób możemy super zabezpieczyć. Właśnie tutaj ten parawan nam chroni od wiatru, a wiadomo, że wiatr jest gorszy niż mróz. Tutaj pięknie ściółka zabezpiecza Strefę korzeniową. Też ten parawan powoduje, że to się nie rozwieje nam nigdzie. Nawodnienie będzie też z góry, bo nie jest niczym przykryte. A teraz Wam pokażę, jak właśnie zimozielone rośliny zabezpieczam. No a zimozielone rośliny tak zabezpieczam, właśnie wykorzystując ten parawan. Tutaj też się przydają te szpilki takie do wbijania. On naprawdę jest już tak fajnie przymocowany do powierzchni. No i już rododendrona niczym nie zasypuję, bo wiadomo, on ma te listki zielone, on cały czas yy, korzysta z fotosyntezy i nie możemy zrobić mu ciemnicy, musi mieć dostęp do światła. No i tak to się prezentuje. Myślę, że yy, potem na wiosnę można te szklarenki też wykorzystać do czegoś, albo gdzieś tam odstawić, czy kompostownik zrobić. <laughs> To będzie na tyle. Myślę, że większość rzeczy, które tu Wam pokazałam, to znaliście, ale tak sobie pomyślałam, pokażę to, jak ja robię, a jak kogoś to zainspiruje, to będę się cieszyć. No to na razie, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!